W tym wideo omówimy sobie pierwszą zasadę, którą poznaliście przy poprzednim wideo, w którym Wam pokazałem trzy zasady, które należy stosować, aby obliczyć dziedzinę funkcji. Ta pierwsza zasada wyglądała tak, że mamy kreskę ułamkową i w liczniku znajduje się coś, co nas de facto nie interesuje. To może być na przykład 5x kwadrat plus 3x minus 1. A w mianowniku mamy już to, co nas interesuje. I załóżmy w naszym przykładzie, niech to będzie 2x minus 3. I teraz, tak jak pokazywałem Wam w poprzednim wideo, to, co znajduje się w mianowniku, przepisujemy i zapisujemy, że nie może to być równe 0. I teraz przejdziemy już bardziej do materiału związanego z rozwiązywaniem równań i nierówności, które będę chciał rozwinąć w osobnych filmach, ale pokażmy, jak to wygląda. Zapisujemy 2x jest różne od 3, bo tutaj było minus 3, więc przenieśliśmy na prawą stronę i mamy 3. Teraz obustronnie trzeba podzielić przez 2, bo po stronie lewej mamy 2 razy x i wykonujemy działanie odwrotne do mnożenia, czyli dzielenie. No i ostatecznie wychodzi nam, że x jest różne od 3 drugich. To jeszcze można zrobić, że x jest różne od 1,5 albo różne od 1 i 1 druga. No to już w zależności od tego, jaką formę zapisu wolicie. I wtedy dziedziną takiej funkcji, którą Wam tutaj pokazywałem, czyli tej całej rozbudowanej, są liczby rzeczywiste za wyjątkiem, taki ukośnik, i za wyjątkiem 1,5. Czyli to, co rozwiązywaliśmy tutaj, czyli to wszystko, co znajdowało się pod mianownikiem, wyliczamy tylko dlatego, żeby pokazać, że dziedziną funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste, za wyjątkiem tego, co udało nam się wyliczyć. I na tym polega ta pierwsza zasada. Oczywiście może być taki przykład, że na przykład, ale załóżmy, że na górze będzie tylko piątka, a na dole sam x. Co wtedy robimy? To samo. Czyli to, co jest na dole w mianowniku, zapisujemy, że jest różne od zera. No i tutaj już nic nie trzeba wyliczać, bo otrzymaliśmy, że niewiadoma, czyli w naszym wypadku x nie może być równa 0, a więc zapisujemy rozwiązanie. X należy do liczb rzeczywistych za wyjątkiem zera. Inny przykład. Znowu coś tam mamy w tym naszym liczniku, już nie będę tutaj wymyślać, bo nas to kompletnie nie interesuje. I załóżmy, że mamy 5 plus 3x No, na przykład takie coś. I teraz znowu bierzemy to, co jest na dole, czyli w mianowniku, i zapisujemy 5 plus 3x jest różne od zera. No i teraz znowu przechodzimy do tematu rozwiązania równań, czyli przenosimy piątkę na stronę prawą z przeciwnym znakiem. Obustronnie dzielimy przez 3, bo po lewej stronie mamy 3 razy x, więc działaniem odwrotnym jest dzielenie. No i otrzymujemy, że x musi być różny od minus 5 trzecich. I znowu zapisujemy, x należy do liczb rzeczywistych za wyjątkiem minus 5 trzecich. Chciałbym, żebyście po prostu dzięki temu krótkiemu filmowi wideo wiedzieli, jak obliczać albo jak korzystać z tej pierwszej zasady na dziedzinę, który, podkreślam, nie ma w karcie wzorów maturalnych. Tego się po prostu trzeba nauczyć. Jak macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzu.